Witam Was wszystkich ponownie, witam na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Wiecie bardzo dobrze, że jako Patryk dwadzieścia siedem zero trzy staram się wszędzie w kulturystyce, jeżeli występuje kłamstwo, to staram się tam podążać w tym kierunku i to kłamstwo prostować. Co się stało? Kulturyści, którzy na samym początku, jak ja pokazywałem prawdę młodym adeptom kulturystyki, na czym to wszystko polega, że kulturyści z polskiej sceny kulturystyki używają środków dopingujących. Tu już nie chodzi tylko o polską scenę kulturystyki, ale chodzi o cały świat, ale ja się zajmuję tylko polską sceną kulturystyki jak na razie. A więc tłumaczyłem, że biorą środki dopingujące, tłumaczyłem to ludziom. Tłumaczyłem to ludziom, którzy niekoniecznie nawet interesują się kulturystyką, ale to nie jest istotne. Moim zdaniem y, korzystanie ze środków dopingujących i y, wychodzenie na scenę to jest oszustwo. Już to mówiłem wcześniej i tego się cały czas trzymam. To jest po prostu taki główny cel mojego kanału, żeby ludzie, którzy są na środkach dopingujących i którzy chcą wyjść na scenę, żeby się przyznawali do tego, że są na środkach dopingujących, co poczyni dalsze kroki takie, że na scenie będzie widniał napis, że te zawody są tylko i wyłącznie dla ludzi, którzy używają środki dopingujące i że ludzie, którzy są na scenie, oni są na środkach dopingujących. Ja do tego dążę. Czy to się kiedyś stanie? Nie wiem, możliwe. Ale co mnie najbardziej y, ostatnim, y, ostatnim, y, ostatnimi czasy denerwuje? A to mnie denerwuje, że wchodzę na profile, to ja mam tych ludzi za, czasami zalajkowanych, a więc widzę to na Facebooku, mi się wyświetla te głupie, e, głupie wątki, które oni wypisują, głupie e, komentarze. Ostatnio gość dodaje post, już nie będę reklamował tego gościa, bo dla mnie to jest po prostu czubek, bo gościu po prostu, przepraszam was za słownictwo, ale to jest gość po prostu idiota, z tego względu, że on nie zna podstawowych rzeczy. Gość udaje kulturystę, ćwiczy tyle lat, wbija w siebie tyle lat środki dopingujące, a nie zna podstawowych rzeczy, które powinien znać yy, każdy kulturysta. A na przykład gość, yy, do czego dążę? Gość yy, wypisuje w poście: yy, Gimbaza nas hejtuje, ponieważ nam zazdrości. Po pierwsze, panowie, czego my mamy wam zazdrościć? Czego? Przecież jak Słodkiewicz sam powiedział, Radosław Słodkiewicz powiedział, wy macie gabaryty, ja mam sylwetkę. Ludzie, którzy ćwiczą naturalnie, mają sylwetkę, wy macie gabaryty. Czego oni mają wam zazdrościć? Brzucha, ginekomastii, no czego? Dajcie chociaż jeden powód, czego ci ludzie mają wam zazdrościć. Chodzi mi tutaj o gości, którzy ćwiczą kulturystykę, takich jak ja, naturalnych. A goście, którzy się nie interesują kulturystyką, to nie chcą ćwiczyć kulturystyki, ale powiedzmy gdzieś tam liznęli ten temat i wchodzą na kanały i oglądają, czego oni mają was, wam zazdrościć. Jeżeli oni nie chcą wyglądać tak jak wy, oni może chcą wyglądać tak jak ja, ale nie chcą wyglądać tak jak wy. Przecież jak to, jak wy wyglądacie, to jak napompowany kurczak wodą, wodą. Tak wy wyglądacie.
Następna sprawa, e, którą chciałbym poruszyć, to nie już zazdrość, tylko wchodzi, wchodzą ci panowie na temat, ale przecież te mięśnie same nie rosną, my też musimy zapierdzielać dwa razy ciężej niż naturale. No i ci panowie płaczą, bo oni teraz, nie wiem czy wiecie, ale oni mają teraz taktykę wylewania swojego żalu, a więc oni udają teraz poszkodowanych. Bo nie wiem czy wiecie, na samym początku złodziej, jeżeli go przyłapiesz na y, tym, że kradnie, to na samym początku się stawia, próbuje uciekać, próbuje się szarpać. Ale później już w sądzie zaczyna udawać poszkodowanego, że on nie chciał tego zrobić. Tak samo oni teraz postępują, a więc udają poszkodowanych. Mięśnie same nie rosną, my, my wbijamy sterydę, ale to same, to mięśnie same nie rosną, my jesteśmy poszkodowani, oni nas hejtują. No oni w ten sposób chcą w, w, włazić na nasze sumienie, żeby nas to ruszyło, żebyśmy my już więcej nie rozmawiali o tym, że oni nas oszukują. Ja chciałbym tutaj e, przedstawić raz konkretnie i niepodważalne dowody na to, że mięśnie, uwaga, mięśnie rosną same na środkach dopingujących. Dobrze to słyszycie. Mięśnie rosną same bez ćwiczenia, kiedy używasz sterydów. I teraz ci panowie już są bardzo zbulwersowani z tego względu, że ja mówię prawdę. Moi słuchacze, którzy mnie cenią za szczerość, będą tego słuchać. I wysłuchają tego do końca, co mam do powiedzenia. Przedstawię badanie na samym początku. Przedstawię dwa dowody. Pierwsze to będzie badanie, które jest nie do podważenia. Drugie to jest coś wzięte z życia. Zobaczycie, że to jest przykład wzięty z życia. A więc tak, przechodzimy do badania, że mięśnie rosną same po sterydach i jestem w pełni odpowiedzialny za swoje słowa i ja wiem, że te słowa są prawdą i nawet w tym momencie dam sobie obciąć rękę, że te słowa są prawdą. Uwaga, przechodzimy do pierwszego badania. Ja postarałem się przetłumaczyć jak najlepiej potrafiłem badanie, które znalazłem, ponieważ to badanie jest w języku angielskim. Nie znalazłem tego badania w języku polskim, ale podlinkuję Wam te badanie pod spodem w materiale, w opisie, także każdy będzie mógł sobie te badanie zobaczyć, a więc zapraszam do opisu pod tym materiałem, będzie można znaleźć to badanie. Na samym dole umieszczę w opisie te badanie. A więc przejdziemy do badania. Powiem Wam, na czym polegało badanie, do czego dotyczyło to badanie. A więc tak, badanie, w badaniu były osoby, które zaraz Wam powiem, ile było tych osób i wszystko powiem o tym badaniu, ale posłuchajcie najpierw wstępu. W badaniu były osoby, które notowały przyrost masy mięśniowej oraz siły bez treningu siłowego. To jest słowo klucz. Bez treningu siłowego. A więc w tym badaniu były osoby, które notowały przyrost masy mięśniowej i siły bez treningu siłowego. No jak to jest możliwe? No jak? Teraz wszyscy myślą, Patryk opowiada pierdoły, ale ja wam zaraz powiem, jak to jest możliwe. Na czas eksperymentu, uwaga, słowa klucz, na czas eksperymentu te osoby miały zaprzestać treningu siłowego oraz intensywniejszych treningów wytrzymałościowych. A więc te osoby zaprzestały treningu na czas badania. Już mogę Wam nadmienić teraz, e, zdradzić sekret, że badanie trwało dwadzieścia tygodni, a więc osoby, które wzięły udział w badaniu, miały zaprzestać treningu siłowego, a więc nie ćwiczyły, i treningu wytrzymałościowego. A więc te osoby były to osoby, które po prostu siedziały e, dupą w fotelu, oglądały filmy, egzystowały jak normalny człowiek, może chodziły na zakupy albo na spacery. O tym rozmawiamy. Nie rozmawiamy tutaj o gościach, którzy ćwiczą na siłowni. I przechodzimy. Opis badania. Zrobiłem taki mały, skrócony opis badania. W badaniu wzięło udział, udział sześćdziesięciu jeden zdrowych, uwaga, słowo klucz, zdrowych mężczyzn w wieku od osiemnastu do trzydziestu pięciu lat. Naj-, najpierw tych mężczyzn, sześćdziesięciu jeden mężczyzn w wieku od osiemnastu do trzydziestu pięciu lat poddano zablokowaniu wydzielania własnego testosteronu, a więc zablokowano im wydzielanie testosteronu naturalnego. E, a następnie podzielono tych mężczyzn na pięć grup, a więc tych sześćdziesięciu jeden mężczyzn podzielono na pięć grup. I tak, podawano im e, odpowiednio dwadzieścia pięć miligramów testosteronu tygodniowo, pięćdziesiąt miligramów testosteronu tygodniowo, sto dwadzieścia pięć miligramów testosteronu tygodniowo, trzysta miligramów testosteronu tygodniowo i sześćset, ta ostatnia piąta grupa, sześćset miligramów testosteronu tygodniowo. My się zajmiemy tylko tą ostatnią grupą, sześćset miligramów testosteronu tygodniowo. Ja nie będę tu opisywał całego badania, bo całe badanie to jest jaki był skutek, jeżeli chodzi o zdrowie tych mężczyzn, no i wszystko tam po kolei, tego naprawdę było dużo do, do tłumaczenia, dlatego przetłumaczyłem sam początek tego badania, a więc opis badania i końcówkę i wynik tego badania. I zajmujemy się teraz tymi, ty, tą ostatnią grupą, którą mówiłem, grupą piątą, sześćset miligramów testosteronu, aczkolwiek muszę Wam powiedzieć od razu teraz, Wy na pewno już teraz to wiecie, moi widzowie, moi słuchacze, że sześćset miligramów testosteronu tygodniowo w kulturystyce, jeżeli chodzi o kulturystykę zawodową, to jest nic. Tam dawki są na poziomie trzech gramów tygodniowo, a więc trzy tysiące miligramów Tygodniowo. Tam są takie dawki, a my tu tylko mówimy o dawkach sześćset miligramów tygodniowo, tak? A więc co się stało? Ludzie, którzy nie ćwiczyli, jeszcze raz powtórzę, żeby każdy nawet nakoksowany tępy łeb to zrozumiał, który kłamie. A więc ludzie, którzy nie ćwiczyli, ludzie, którzy egzystowali jak normalni ludzie, chodzili na zakupy, chodzili sobie na spacery, siedzieli tyłkiem w sofie i oglądali sobie filmy. A więc nie chodzili na siłownię, ustalmy to. Nie chodzili na siłownię. Ci ludzie, którzy przyjmowali sześćset miligramów testosteronu, w ciągu dwudziestu tygodni zyskali od ośmiu do dziewięciu kilogramów czystej masy mięśniowej. Dokładnie to, co słyszycie. Bez ćwiczeń. Zgadza się? Teraz zawodnicy, ludzie, którzy wypisujecie te pierdoły na Facebooku, ludzie, którzy chcecie dalej okłamywać tych młodych adeptów kulturystyki, że wy tak ciężko musicie trenować, że, bez, że na sterydach samo nie rośnie, no to ja wam przedstawiam badania. Który z was podważy te badania? Zapraszam panowie. Zapraszam, żebyście podważyli te badania. I więc yy, kontynuuję, kontynuujemy te badania. A więc w dwadzieścia tygodni na sześćset miligramów testosteronu, co już powiedziałem, że to jest mała dawka, zyskali od ośmiu do dziewięciu kilogramów czystej masy mięśniowej. Uwaga! Jednocześnie stracili od jeden do dwóch kilogramów tkanki tłuszczowej. Zgadza się. Zyskali bez ćwiczenia dziewięć kilogramów masy mięśniowej i stracili dwa kilogramy tłuszczu bez ćwiczenia. A więc dowód jasny. Czy mięśnie rosną same bez ćwiczenia? Zgadza się, rosną same bez ćwiczenia i nikt nie jest w stanie tego podważyć, ponieważ jest na to badanie. Takich badań jest więcej, można by było je mnożyć i przedstawiać y, osobno i robić każdy y, jeden materiał, y, osobny materiał na, na jedno badanie. Uwaga! Następna, e, następna kwestia, którą chciałbym powiedzieć, to jest, e, to jest odnośnie tego życia, więc sytuacji z życia. Nie wiem, czy wiecie, ale większość, może nie większość, ale spora część środków dopingujących, spora część sterydów jest używana w weterynarii, a więc podaje się je zwierzętom. Dokładnie. Te sterydy podaje się zwierzętom, na przykład jak trenbolon. Trenbolon się podaje zwierzętom. Bodajże boldenon się podaje zwierzętom, winstrol się podaje zwierzętom, a więc jest dużo i dużo więcej, których ja w tej chwili nie, nie potrafię wymienić, środków dopingujących podaje się zwierzętom, sterydów. I uwaga, trenbolon. O, przeczytam Wam opis sterydu, który nazywa się trenbolon. Dawkowanie od dwudziestu pięciu do stu miligramów każdego dnia. Tutaj prawdopodobnie jest mowa o trenbolon acetate, a więc o szybkim trenbolonie. Aromatyzacja nie, redukcja nie, blokowanie tak silne, blokowanie H P T A tak bardzo silne, okres półtrwania poniżej jednego dnia, okres wy, wykrywalności pięć tygodni, a więc taki szybciutki opis Wam czytam, to jest najmniej istotne. Teraz tutaj opis, taki początkowy opis tego sterydu. Zmodyfikowane cząsteczki nandrolonu przyczyniło, zmodyfikowanie cząsteczki nandrolonu przyczyniło się do powstania niezwykle silnego e, środka dopingującego, jakim jest trenbolon. Lek weterynaryjny służący do masowania bydła ubojowego, które potrafiło zbudować od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu kilogramów czystego mięsa w dwa tygodnie. Dokładnie słyszycie? I teraz niech ci kulturyści mi powiedzą teraz, I, ale to już będzie całkowita bajka, to już pójdą normalnie w science fiction, jeżeli mi powiedzą, że te bydło ćwiczyło na siłowni. Niech ci teraz kulturyści, którzy wypisują te e, głupie posty, powiedzą mi, że bydło ćwiczyło na siłowni. No to po prostu ja już tu jakąś sobie bajkę smerfy dla nich e, przygotuję. A więc e, widzicie, od bydło potrafiło zbudować, bydło ubojowe potrafiło zbudować od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu kilogramów czystego mięśnia w dwa miesiące. No a więc widzicie, przedstawiłem dwa dowody niepowtarzalne. Już nie mam zamiaru się w to więcej bawić i więcej prostować tych gamoni na Facebooku, bo po prostu śmiać mi się chce. Przepraszam Was za słownictwo, ale nie można tego inaczej nazwać, bo są ludzie, którzy cały czas mnie zaczepiają i piszą: o, a Patryk powiedział to i to, a Patryk powiedział to i to, a ja muszę zapierdzielać na siłowni i brać sterydy. Nie musisz. Mięśnie rosną same na sterydach, już Ci to przedstawiłem i możesz siedzieć dupą w kanapie albo chodzić z żoną na spacery, jeżeli masz żonę. To możesz sobie chodzić na spacery, mięśnie będą Ci rosły same. Już przedstawiłem, że mięśnie rosną same. A dla tych ludzi, którzy mówią, że mięśnie nie rosną same, ja wbijałem, ale ja wbijałem środki dopingujące, ale mięśnie mi nie urosły. Wbijałeś olej rzepakowy, nie wbijałeś środków dopingujących, dealer Ci sprzedał olej rzepakowy. A więc kończąc, kończąc ten materiał, zakończę to jedną puentą. Panowie, przestańcie kłamać. Czym więcej kłamiecie, tym bardziej się zakopujecie w ten cały syf. Powiem Wam jedną rzecz, że rozmawiałem ostatnio z żoną i tak sobie pomyśleliśmy, że wy moglibyście wybrnąć z tej sytuacji, bo jest jeszcze wybrnięcie z tej sytuacji, ale ja Wam nie będę podpowiadał, w jaki sposób, ale jest wyjście z tej sytuacji. Wy moglibyście wyjść z tej sytuacji, z podniesioną głową i ludzie dalej by mieli do was szacunek. A tak, to każdy na was pluje, nie ma dla was szacunku, a z tego nie ma, a z tego powodu nie ma dla was szacunku, bo wy jesteście jak złodziej, który kogoś okrada. No to jak można mieć szacunek do złodzieja? Ja wam powiedziałem, mój kanał e, sprawił to, że wy będziecie wytykani na ulicy palcami i ludzie będą was wyśmiewać. A więc będziecie pośmiewiskiem dla ludzi normalnych, dla ludzi, którzy mają normalne życie bez środków dopingujących. I życzę wam dalej powodzenia trwania w tym kłamstwie, bo ludzie was zniszczą, ludzie was zgniotą. Zobaczcie, co się dzieje, zobaczcie chociażby na mój kanał. Prawie czterdzieści trzy tysiące subskrybentów. Ile tam ma ten Patrycjusz, który ze mną walczył? trzysta, prawie ponad dwanaście milionów wyświetleń jest u mnie na kanale. No panowie, z czym wy chcecie walczyć? No ja pytam, z czym? Z prawdą? No przecież tak naprawdę to te bydło ubojowe budowało więcej masy mięśniowej niż Słodkiewicz na H M P. <laughs> Na razie, cześć, pozdrawiam. Na koniec jak zwykle to robię. <laughs> Bum, przypinka, cześć. Na razie.